Od miesiąca mam poczucie, jakbym żył w dwóch światach. Z jednej strony jest wojna i wiemy o tym doskonale, bo każdy serwis informacyjny, każde doniesienia radiowe, programy mediów nasączone są wojną, doniesieniami z frontu, doniesieniami o uchodźcach, o pomocy uchodźcom, o reakcjach politycznych i tak dalej. Te komentarze są permanentnie 24 godziny na dobę. Z drugiej strony jest jakiś dziwny luzik, jakieś dziwne uśpienie. Tak jakby ta wojna nas nie dotyczyła. I oczywiście media w takim stanie wzmożenia emocjonalnego, wręcz euforii powodują, że rzeczywiście, no, oczywiście bardzo dobrze, bo generują takie postawy solidarności i wsparcia dla uchodźców. Przepiękne postawy, które docenione są na całym świecie, ale z drugiej strony ja próbuję doszukać się informacji, jak ja mam się zachować, gdyby ta wojna rozlała się również na Polskę. Bo to, że ta wojna nas dotyczy, jest czymś absolutnie realnym. I co zrobić, gdyby ataki bombowe dotyczyły już nie tylko Kijowa, Czernichowa czy Charkowa, ale Suwałk, Warszawy, Olsztyna czy Rzeszowa. I o tym już za chwilę. Zaczynamy. Polska jest liderem wsparcia dla Ukrainy, dla walczącej Ukrainy i to pięknie, że tak zachowało się nasze społeczeństwo, że jesteśmy zdolni, że byliśmy zdolni przyjąć i okazać pomoc takiej ogromnej fali uchodźców. Ta postawa Polaków nie wynika tylko z empatii, z takiej zdolności do współczucia, do ofiarności dla tych, którzy cierpią. Pomoc ofiarom wojny na Ukrainie wynika z bardzo prostego założenia. Jestem przekonany, że gdzieś w tle mamy tą głęboką taką intuicję, że skoro żołnierze na Ukrainie walczą z Rosjanami, to opieka nad ich żonami, matkami, dziećmi, córkami przejęta przez polskie społeczeństwo sprawia, że oni mogą skuteczniej walczyć, że nie mają głowy zajętej z tym, co się dzieje z ich rodziną. Ich rodzina jest bezpieczna, zatem oni ofiarnie są w stanie zaangażować się w eliminację napastników. Każdy wyeliminowany rosyjski napastnik, każdy unieruchomiony czołg czy transporter opancerzony oddala, i uwaga, to jest ważne, od Polaków groźbę agresji. A więc jeszcze raz, my wiemy, że to jest również nasza wojna. Jeżeli nie przemawiają za tym intuicje taki gdzieś wewnętrzny, ten genetyczna pamięć Polaków, jeżeli nie przemawia za tym pewna wiedza historyczna, to niech przemówią fakty polityczne. Putin w rozmowach, w negocjacjach ze Stanami Zjednoczonymi domagał się Przywrócenia stanu sprzed 1997 roku, czyli sprzed rozszerzenia NATO na kraje tak zwanej flanki wschodniej, czyli wycofania się wszelkich sił natowskich za linię nie Odry, za linię Łaby, czyli odtworzenia tego stanu jak było NRD, czyli żeby cała struktura obronna Sojuszu Północnoatlantyckiego wycofała się gdzieś w połowę terytorium Republiki Federalnej. Jeśli Amerykanie powiedzieli nie, no to mamy wojnę w Ukrainie, tak? Skoro Ukraina się broni, to znaczy, że ten atak na Polskę, czyli to przywracanie stanu sprzed 1997 roku, o którym Putin marzy i który chce zrealizować i który realizuje już na Ukrainie, że to przywracanie nastąpi nieco później. I dlatego ta pomoc uchodźcom jest również elementem włączenia się nas, zwykłych obywateli, do tej obronnej wojny. Skoro pomagamy uchodźcom, dlaczego nie pomagamy sobie? Ja od kilku tygodni próbuję znaleźć jakieś informacje, jak mam się przygotować do potencjalnego ataku. Czyli gdzie mam zgłosić się do grup samoobrony, do grup obrony cywilnej, w jaki sposób będą prowadzone działania ratownicze, kto ma wydawać rozkazy, kto ma koordynować działania wolontariuszy, którzy się zgłoszą do na przykład organizacji pomocy przedmedycznej, tak? Kto organizuje na przykład szkolenia z zakresu posługiwania się bronią strzelecką dla tych ludzi, którzy przecież nigdy nie mieli broni. W Polsce żyje pewnie 3-4 miliony mężczyzn, którzy nigdy nie dotykali broni. Zakończenie poboru w 2008 roku sprawiło, że kolejne roczniki, a jest ich 14, doszło do dorosłości, do wieku poborowego, nie mając kontaktu z bronią strzelecką. Oprócz oczywiście grup pasjonatów, fantastycznych patriotów, ludzi, którzy szkolą się, którzy prowadzą działania paramilitarne w tych grupach proobronnych, grupach strzeleckich, najróżniejszych. Jest trochę tych organizacji. Przeciętny młody człowiek, którego nie objął tamten pobór, dziś dobiega 30-35 lat, nie jest w stanie posłużyć się zwykłym karabinem, czy Glockiem, czy CZ-ką. W związku z tym szukam informacji, kto gdzie organizuje takie szkolenia. Dzwoniłem wszędzie, dzwoniłem do Centrum Zarządzania Kryzysowego, do ratusza, ponieważ ustawa o obronie ojczyzny nakłada na nas wszystkich obowiązek obrony tej ojczyzny, a koordynować mają to organy samorządu terytorialnego. W żadnej instytucji samorządowej nie jestem w stanie znaleźć informacji, co mam robić, jak mam się zachować. I wszelkie informacje, które w jakiś sposób przygotowują mieszkańców, ludność, Polaków, obywateli na ewentualność zdarzeń, które mogą wiązać się z wojną, czy mogą być konsekwencją ataku rakietowego na Polskę, no, Traktowane są jako straszenie, jako jakieś sianie defetyzmu. Był taki spot reklamowy przygotowany przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, które opisuje i przygotowuje Polaków, że może na przykład zabraknąć prądu. I spotkała ich fala hejtu za to, że ten spot sieje defetyzm, budzi jakieś zagrożenie, bo przecież wojny nigdy nie będzie. Należy to wyprzeć i ta rzeczywistość niech się dzieje w mediach. My będziemy w euforii nasładzali się tym, jak pięknie pomagamy, jak nas bardzo Biden pochwalił, jak świat podziwia Polaków. Natomiast generalnie, jeśli chodzi o realność zagrożenia, no to nic się nie dzieje. Ustawa o obronie ojczyzny zawiera rozdział o koniach i psach w służbie wojskowej w oddziałach sił zbrojnych, natomiast regulacja dotyczące jak zachować mają się obywatele, jak mają zachować się cywile, jak zarządzać cywilami, kto organizuje taką pomoc cywilną w terenie, w dzielnicy, czy na wsi lub w małych miejscowościach, nic takiego nie zawiera. Oczywiście strategia bezpieczeństwa narodowego zakłada, że ma być przygotowana, zreformowana nowa ustawa o obronie cywilnej i ona właśnie, uwaga, jest procedowana, ale w MSWiA, czyli będziemy mieli dwa ośrodki koordynacyjne w razie wybuchu wojny, w razie ataku na Polskę. Siły zbrojne będą zarządzane przez MON, a obrona <laughs> cywilna przez MSWiA. Jakie przyniesie efekty resortowe zarządzanie obroną ojczyzny, możemy sobie tylko wyobrazić. Obyśmy nigdy nie musieli tego doświadczyć. I na koniec taka uwaga. 2 lata temu, gdy ogłoszono stan pandemii, można było w kilka dni zdemolować życie Polaków, zatrzymać urzędy, zablokować edukację, zamknąć przedszkola, szkoły, filharmonie, kościoły. Można było ograniczyć działalność biznesu, transportu publicznego, zamknąć ludzi w domach. Zrobiono to bardzo szybko, zdecydowanie i zrobiono to w sposób radykalnymi, drakońskimi środkami, siejąc strach, informując każdego dnia o ilości zakażeń i cały czas wmawiając w nas, że musimy spryskiwać się spirytusem, który notabene zaczęły tworzyć z dnia na dzień, produkować spółki Skarbu Państwa. Ta zdecydowana reakcja rządu po ogłoszeniu pandemii, wcale nie pochwalam jej, ale mówię, że zdecydowana, była radykalna, szybka i chyba sprawna, skoro zaczęto budować w kilka tygodni szpitale tymczasowe na stadionach, lotniskach, w halach kongresowych. Otóż zagrożenie wirusem z Wuhan, bronią biologiczną mówmy wprost, spowodowało zdecydowaną rządową reakcję.
Nie znaczy, że pochwalam tamtą reakcję, ale wskazuję, że wtedy można było postawić państwo na głowie, zablokować nam życie, zdemolować funkcjonowanie społeczeństwa, żeby nas bronić przed realnym czy rzekomym zagrożeniem. Dzisiaj mamy bardzo realne zagrożenie i ja w dalszym ciągu, w szóstym tygodniu wojny, nie wiem, co robić w wypadku, gdyby Polskę, Warszawę, Kraków, Gdańsk zaatakowały rosyjskie rakiety.